W dzisiejszym filmie Kruszwil zawalczy z kamerzystą, Mini Majk z ekipy Friza będzie walczył z Big Jackiem, Boxdel w stroju Mikołaja i problemy z ochroniarzami, Alkomaster nie wypłaciło pieniędzy Danielowi Magicalowi i innym uczestnikom, gwiazda polskiego Twitcha Zony wystąpi w High League, Jake Paul z kolejnym zwycięstwem. Nie zapomnij zostawić suba i łapy w górę, jeśli film ci się spodoba, a my przechodzimy do pierwszego newsa. Wczoraj, 20 grudnia, Boxdel na swoim Instagramie opublikował film, w którym pokazał nieciekawą sytuację, która przytrafiła mu się podczas nagrywania odcinka z Popo, na którym rozdawali ludziom kawy na jarmarku świątecznym w strojach świętego Mikołaja.
Że go nie mogła znaleźć w ciemności. A drugi porwał jakiś chłopiec i ze śmiechem uciekł dalej.
To już nie pierwszy i z pewnością nie ostatni raz, kiedy ochroniarze w wielu miejscach mają problem do youtuberów nagrywających filmy, gdy ci nie robią tak naprawdę nic złego, a wręcz przeciwnie.
Ta sprawa wyglądała tak, że nagrywaliśmy film dla Popo, gdzie rozdawaliśmy kawy dla ludzi. Byliśmy na jarmarku, bardzo dużo ludzi podchodziło, gdzieś tam przytulaliśmy się, jakieś fotki, rozdawaliśmy mnóstwo tej kawki, no i podbili ochroniarze. Ochroniarze powiedzieli, że mamy stąd iść, nie mamy zgody organizatora i tak dalej. Spoko, powiedziałem, że idziemy, tylko nadal ludzie robili z nami fotki. Tam była taka kolejka, że po prostu zbieranina ludzi. Operator chyba go sprowokował, bo raz, że nagrywał go kamerą, podbił do mnie i coś powiedział, że użyje siły. Ja powiedziałem do niego, że no użyj, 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 to naprawdę na tym stracisz. Złapał mnie za worek, we dwóch chcieli mi wyrwać worek, ja trzymałem jedną ręką ten woreczek. Ja nie robię z tego żadnej tam afery. Dużo wiadomości w ogóle dostałem od ludzi, że to są jacyś dwaj boomerzy poddymione pod koniec roku.
Kolejna akcja, o której jest ostatnio głośno, może już rozwinąć się w większe dymy, bo chodzi o Alkomaster. Niecały miesiąc temu odbyła się pierwsza edycja tej gali, w której udział wzięły takie osoby jak Amadeusz Ferrari, Kruszwil, Don Kasjo, Daniel Magical czy Big Jack. Całość polegała na różnych wyzwaniach związanych z piciem napojów wyskokowych, co samo w sobie wzbudziło od początku mieszane uczucia i trochę kontrowersji. A te urosły, gdy okazało się, że dzień po gali jedna zawodniczka trafiła do szpitala, a niektórzy źle się czuli. Zainteresowanie Alkomaster na jakiś czas ucichło, dopóki nie pojawiła się kolejna nieciekawa informacja ze strony Daniela Magicala i paru innych uczestników show.
Tak sobie, słuchajcie, siedzę, jem obiad i zastanawiam się, czy tylko ze mną sobie ktoś wali w czy może ze wszystkimi.
Michał, nie tylko z tobą lecą. A dzisiaj o 20 porozmawiamy sobie na streamie Polska Rodzinka.
No i teraz jest wielki problem. Ktoś z nami grubo leci w chuj. No i będzie grubo. Bęk.
Dokładnie chodzi o niewypłacanie wynagrodzeń przez Alkomaster dla osób, które wzięły w nim udział. Magical powiedział na swoim streamie, że stracił 16 tysięcy złotych. Co ciekawe, nie skarżyły się z takimi problemami popularniejsze osoby na wydarzeniu, takie jak Ferrari czy Don Kasjo, które z pewnością musiały dostać niemałe sumy pieniędzy za udział w tym evencie. Podejrzana sprawa, ale może niedługo dowiemy się, o co tu chodzi. Jeśli mówimy o podejrzanych akcjach, to warto wspomnieć o szumie w internecie, który zrobił się wokół walki amerykańskiego influencera Jake'a Paula, który walczył ostatnio w boksie z Tyronem Woodleyem. YouTuber wygrał potężnym nokautem w szóstej rundzie, pokonując o 15 lat starszego mistrza UFC i jest to już jego piąta walka w karierze, z czego nie przegrał żadnej. Wiele osób jest pełnych podziwu Jake'a i jego kolejnego sukcesu. Tak samo jak znajdzie się znaczne grono, które uważa, że walka mogła być ustawiona. Pojawiło się na ten temat ostatnio dużo TikToków, ale w zasadzie nic nie jest potwierdzone i nie ma na to żadnych solidnych dowodów, więc możliwe, że to tylko sztuczna kontrowersja. Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz.
Sztuczne za to nie są na pewno uśmiechy widzów Zonego, polskiej gwiazdy Twitcha, który został ogłoszony jako kolejny zawodnik High League. Będzie to jego debiut w freakfightowym środowisku sztuk walki. Co ciekawe, Zony pojawił się już na poprzednim wydaniu Wysokiej Ligi, ale jako prowadzący specjalnej edycji rundek, pod którymi pojawiło się o nim pełno pozytywnych komentarzy. Nie znamy niestety jeszcze jego przeciwnika i zapewne na jego ogłoszenie będziemy musieli jeszcze chwilę poczekać. Ciekawe, czy Zony zaprezentuje swój legendarny cios, który przyniósł mu popularność.
Ostateczne uderzenie kolanami na ryj, nie?
Zapowiada się dość mocno, tak jak cała druga edycja High League. Freakfightowa federacja Malika Montany cały czas zaskakuje swoją kartą walk. Jeszcze nie została ujawniona w całości, a już wiemy, że będą się tam bić takie osoby jak Owca z warszawskiego Koksa i znana legenda polskiego CS-a Pasza Biceps, czy chociażby Fagata z Lexi. Swoją drogą ta pierwsza zdradziła, że będzie walczyć z Lexi jeszcze przed ogłoszeniem ich pojedynku.
W tej chwili ogólnie ważymy tyle samo praktycznie z Lexi. Co się na mnie patrzysz?
Ja pierdolę, kurwa, gada.
Ostatnio dowiedzieliśmy się też, że zawalczy tam Mateusz Krzyżanowski, to znaczy Mini Majk z ekipy Friza. Wszyscy dobrze pamiętamy jego debiut w sportach walki w październiku 2019 roku, kiedy walczył z Kruszwilem na Fame MMA 5. Mimo jego przegranej pokazał klasę i dostał ogromne wsparcie od widowni, jak i całej ekipy. Wiele osób spekulowało, że Michael tym razem będzie walczyć z Big Jackiem. Spekulacje się potwierdziły i oficjalnie można powiedzieć, że będzie to walka dwóch najpopularniejszych niskorosłych w Polsce. Życzymy wszystkim na High League powodzenia, a wy możecie stawiać swoje typy na walki, które już znamy w komentarzach. Big Jack, o którym przed chwilą była mowa, współpracował swego czasu z Kruszwilem i kamerzystą, a to właśnie oni są głównym tematem chyba najważniejszej informacji tego odcinka. Ale zacznijmy trochę z innej strony. Prime MMA jest nową federacją freakfightową, która zapowiedziała już swoje pierwsze wydarzenie pod tytułem Prime Show MMA Zadyma. Ostatnio na ich Instagramie pojawiła się zapowiedź pierwszego zawodnika, którym będzie co wiele osób zaskoczyło Kruszwil. Na ogłoszenie jego przeciwnika mieliśmy poczekać do poniedziałku, a gdy to wreszcie nastąpiło, internet zawrzał. Okazało się, że Prime MMA wjeżdża z grubej rury i od samego początku ma aspiracje konkurować z największymi, czyli na przykład Fame MMA albo High League. Bowiem przeciwnikiem Marka jest właśnie kamerzysta. Łukasz oraz Kruszwil od momentu zerwania swojej współpracy nie darzą siebie sympatią, a wręcz przeciwnie. Był czas, w którym regularnie publikowali filmy ujawniające brudy z przeszłości drugiego. Trzeba wspomnieć, że kamerzysta jakiś czas temu opuścił parumiesięczny areszt spowodowany znęcaniem się nad osobą niepełnosprawną na jego filmie. Problemy zostali wtedy wciągnięci też Wiolka i Push Barber z jego kanału, który jest już zbanowany. Zarówno kamerzysta i Kruszwil raczej nie są teraz na świeczniku, jeśli chodzi o popularność. Kruszwil aktualnie nagrywa filmy na kanał Tylko Prestiż, ale nie zdobywa już takich wyświetleń jak kiedyś, a Kamuś jeszcze nie wznowił działalności w social media po areszcie oprócz swojego Instagrama. Ten pojedynek na pewno przyniesie im sporą falę zainteresowania i rozgrzeje internet. Co ciekawe, Kruszwil jest sporo niższy od Łukasza, ale z plotek możemy się domyślać, że ten drugi po areszcie mocno schudł, więc w zasadzie nie wiadomo, jak wyrównana będzie ta walka. Tak samo nie wiemy jeszcze, kiedy odbędzie się pierwsza edycja Prime MMA, ale na razie zapowiada się mocno. Napisz w komentarzu, czy jesteś Team Kruszwil czy Team Kamuś. To tyle na dziś. Nie zapomnij zostawić suba i łapki w górę, to bardzo nam pomaga. Pozdro i do usłyszenia w kolejnym odcinku.